Na imię mam Wiesiek. <clears throat> Adam, ja się też bardzo cieszę, że dzisiaj przeżyłem z tobą tą radość, nie? Bo tak ja bym myślał, że ty tak przychodzisz i wychodzisz, nie? Bo tak się tutaj nieraz widziałem, a dzisiaj po prostu zobaczyłem, jak ważne są te rocznice, nie? Bo tutaj wiele osób przecież było, tutaj przychodzą ludzie z terapii i fajnie, i tego, i później nagle fight i nie ma ich i koniec. I wielu jest tych alkoholików, którzy też chodzą, mówią bardzo ładnie i nagle fight, nie ma ich, nie? A tutaj ja dzisiaj zobaczyłem, że ty masz rok trzeźwości, że to jest cud po prostu, nie? To jest naprawdę cud, to jest coś, co powiem, ja miałem wstyd przed pierwszą rocznicą, bo to była czwarta, moja pierwsza rocznica w AA, nie? Teraz, ostatnio, nie? Znaczy ostatnio, no kilka lat temu. I tak mnie to było nie tego, mówię, kurczę, mówię, po raz czwarty zaczynam od początku, nie? Ale dzisiaj po tej twojej rocznicy ja po prostu wiem, że to jest właśnie ten sukces, wiesz, to jest ten nasz rok, nie? Że po prostu można, że nawet jak się człowiek przewróci, to jest tak jak, to wczoraj zrozumiałem chyba na meetingu, jak żołnierz idzie na wojnę, to niektórzy wracają, tego, to, kwiaty, ale niektórzy wracają ranni, ale też byli na wojnie. Ja po prostu pamiętam, jeden kolega do mnie podszedł, on nie pije chyba teraz, razem z Bogdanem, tam zawsze rocznicę sobie robią, nie wiem, tam basen chyba 30, 32 lata nie pije, nie? I mi mówi, wiesz, ja bym też tak chciał, tak jak ty, nie? Napić się i po prostu i wrócić, nie? Ale ja czuję, że ja już bym tutaj nie wrócił, nie? No ja też tak czuję, ale ja tego nie wiem. No, Bóg mi dał tą szansę, że wróciłem i po tej rocznicy twojej dzisiaj wiem, że to też był mój sukces, nie? Tak jak mi niektórzy mówią, wiesz, mi nie chodzi o to, ile ty nie pijesz, ile razy ty zapiłeś, ale że ty zawsze wracasz, nie? Że jednak nie poddajesz się, a po prostu wracasz, nie? No i taki mam charakter, nie? <clears throat> Natomiast tutaj to co przyjaciel tutaj powiedział, ja też się złapałem na tym, ja mówię, jak on fajnie mówi, właśnie, że nie to, że jestem bezsilny, tylko jak nie piję, to jestem silny, nie? Ale tutaj jak Boguś mówił o tej koleżance, że ona dzisiaj, wczoraj mówiła o tym piekle, ja dzisiaj też się otarłem o takie piekło, nie?
Bo też od rana tam się wybieram, już gdzie ja nie miałem być. I słuchajcie, i tak naprawdę, gdyby nie ten meeting, to w ogóle bym z domu nie wyszedł, nie? I mówię sobie, ja mogę nie pójść na basen, mogę nie pójść na siłownię, ja mogę tam do parku sobie nie pójść, mogę na mszę nie pójść, nie? Ale jak ja już tutaj nie przyjdę, no to już będzie bardzo źle, nie? I ja to często powtarzam, nie to, że jestem bezsilnym wobec alkoholu, że jestem bezsilnym alkoholikiem. Ja powtarzam, że jestem beznadziejnym alkoholikiem, nie? Bo dzisiaj nagle mi tak przemknęło, mówię, mojej partnerki nie ma, mówię, tak patrzę, ten sklep monopolowy naprzeciwko mnie. No i taka myśl mi tak przemknęła, mówię, na tą samotność, na to lenistwo, ale nagle się tam ktoś pojawił pod tym sklepem, nie, i patrzy się w moje okno, nie, i mówię, te hieny, te kruki czekają po prostu, <laughs> kiedy te okna będą otwarte, muzyka i dym, tabunami <laughs> dym z tych okien się wydobywał. Tam nieraz mnóstwo ludzi u mnie siedziało, bo to była melina dosłownie. Nie? I jak idą do tego monopolu, to niektórzy się właśnie patrzą w te moje okna i to jest właśnie te piekło, nie? To jest właśnie te piekło. Tak tu Boguś mówił o kimś innym. Ja wam powiem, ja zapiłem kiedyś po 15 latach i mam taką koleżankę, która też zapiła po 15 latach i się podniosła i nie piła już parę lat i poczuła się silna właśnie, nie? I popłynęła w rejs dookoła świata, nie? Z towarzystwem, które całe piło, nie? No i a tu chyba nawet nie muszę mówić, jak się ten rejs zakończył. Jakim to ja mógłbym być mocarzem, nie? Jakbym na przykład poleciał w trasę, no tam z Guns N' Roses. No oni już teraz to podobno już nie piją <laughs> nawet. Wszyscy są we wspólnocie, ale w tych najlepszych czasach, nie? To jest właśnie ta moja siła, nie? Ja mam, tak jak piszą te nasze książki, moja moc, to co Bill pisał, jest tylko na jeden dzień. To jest cała moja siła. Ja dzisiaj, wykonując dwa telefony, modląc się na kolanach o tą trzeźwość, czytając te różne tamte, odbierając telefony no, jeszcze będę odbierał od podopiecznych, jeszcze dzisiaj będę dzwonił do sponsora, to tam jest napisane pod koniec drugiego kroku 12 na 12, że uczciwość i pokora i meeting w realu gwarantują mi, że dzisiaj Mam szansę się nie napić. Nie? Jest to bardzo prawdopodobne. Nie? Jest taka gwarancja. I dla mnie to jest właśnie ta siła, żebym ja wykonał to wszystko, co mogę, żeby się dziś nie napić. A to wszystko, co mogę, to jest może właśnie to, że ja wczoraj nie pojechałem do Irish Pubu, tam się spotkać z kolegami. Wielu rzeczy nie robię, na przykład nie jadę do Zakopanego pograć na gitarze, bo jak pojadę sam, chociaż nie piję parę lat i mam wieloletnie doświadczenie, to jestem słaby po prostu. Nie nadaję się, żeby pojechać tam sam z gitarą. Nie? Miejsce, gdzie po kilkanaście lat nie piłem i po prostu przyjeżdżałem, się bawiłem i jeszcze wtedy, pamiętam, zdradzałem i z kochankami, i tam i z kumplami, czyli na trzeźwo, nie? Ale po prostu teraz wiem, że ja zawsze myślałem, że jak minie mi 60 lat w tej wspólnocie, to tam będę siedział w rogu i będą mówili, to jest ten Wiesiek, co wszystko wie, ten z tą siwą brodą, no nie? I słuchajcie, ja może dożyję, bo to w wieku 80 paru lat będzie 60 lat, jak jestem w tej wspólnocie, ale ja coraz mniej wiem. I coraz bardziej, zamiast być silnym, to ja tak naprawdę widzę, że ta moja moc to się właśnie bierze z tego, że z tego cudu po prostu. No tak jak dzisiaj zrozumiałem to, że powinienem się cieszyć z każdego jednego dnia. Już nie mówię, że z rocznicy, ale z każdego jednego dnia, że jestem trzeźwy. Nie? Dziękuję bardzo.